Siemaneczko, ja jestem MatiSZ. W tym odcinku otworzę sobie Megaboxa i prawdopodobnie wylecą z niego mi tylko monety. Jest ze mną Olek, ale nie będzie się witać. Chyba że chce. Um, dobra, to jest taki film z głosem. Um, no i nie będę tutaj nic wyciszać, więc ja nie wiem, czy nagle mi coś nie krzyknie. Więc no, niestety. No bo kto, no bo Alex, yy, pozdrawiam, ty, wesoły Alex, nie? Yy, chciał, żebym nagrał jakiś film z głosem. No to leci, niech będzie film jakiś z głosem. Bez montażu raczej już. Już nie wiem, może zmontuję.
Co?
Przed chwilą mogliście słyszeć krzyk trochę, no bo no, mówiłem. A tego czasu sobie też wyciszę mnie, to mogę sobie nagrać normalnie. Ale nie wiem, po co ja tu przedłużam. A, bo macie jeszcze przed, żeby, bo ja chcę bardzo dropnąć czegoś. O, uwaga. No kurde, nie zostawiliście lajka i chyba dlatego nic nie dropło, no cóż. Ach, nie zostawiliście chyba lajka, no i może dlatego nic nie wydropiło oprócz monet, których i tak mam sześć tysięcy. No to słabo, więc mam nadzieję, że poprawicie i zostawicie tego lajkacza, no bo no motywuje to, bo jak nie ma tych lajkaczy, to jak tych lajków nie ma, no to trochę tak, no nie chce się trochę tego nagrywać. No no.
Mi chyba dali dziesięć tysięcy lajków, więc dlatego dropnąłem Lesendiego.
Mm, brat się odezwał, o Jezu. A dziesięć tysięcy lajków to nie dobiłem, nawet dziesiątki nigdy nie dobiję. No dobra, to nie ma co się jarać nad tymi monetami. E, fajnie, że coś tam fajnie tych monet mam, kurde, no. O, ładnie mogę sobie poulepszać wiele postaci, ale na razie nie będę tego robić. No co, no trzymajcie się, cześć.